Hej, w tym filmie porozmawiamy na temat jogurciku Bakoma siedem zbóż, czyli ostatnio dość popularnego produktu, jaki, jaki wybiera dosyć wiele kobiet, z tego co widzę po sklepach. Udajmy się do składu tego produktu, aby go skomentować i ocenić. I na samym początku czytamy w składzie tak. Mleko pasteryzowane spokojnie, nic złego. Wsad z ziarnami zbóż i truskawkami i na skład jego wchodzi zboża pszenica, jęczmień, żyto, owies, ryż, gryka, proso, spoko, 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 spoko i tak dalej. I lecimy dalej. Cukier, już poza nawiasem, czyli skład właściwy cukier. Czyli cukru wiemy już kolejny raz, niestety, że będzie go dużo, za dużo, moim zdaniem. I lecimy dalej. Truskawki, otręby pszenne, barwniki, betamina, beta-karoten, czyli ten marchewkowy, nic złego. Aromat, standardy, nie napisane jaki aromat, ale powinno być takie prawo, że właśnie, żeby było to zawsze określone konkretnie jaki aromat. Ale lecimy dalej. Następne poza znowu nawiasem znajdujemy co? Cukier, czyli cukru podwójna już ilość, jest jeszcze bardziej słodkie. Skrobia kukurydziana modyfikowana, żelatyna wieprzowa, aby tą ciekłą <laughs> masę bardziej tak usztywnić, żeby była taka bardziej galaretowata. I tutaj się praktycznie skład właściwy kończy, zawiera gluten i na tym koniec. Ogólnie składniki, jak widzicie, chemii, takiego czegoś, co byście nazwali sami syfilisem, w tym nie ma. Ogólnie skład by był spoko, całkiem niezły. Natomiast dwa razy cukier się powtarza, jest na niedalekiej pozycji od początku, bo zaraz po tych zbożach wymieniony, to jakby go dokładnie przycisnąć i powiedzieć, na którym pozycji jest cukier, to byśmy powiedzieli, że jest na pozycji trzeciej. I potem jeszcze raz się powtarza w składzie. Czyli cukru jest na pewno bardzo dużo i to jest moim zdaniem niefajne, że producenci robią tak, że zawsze wszędzie ładują dużo cukru. A nuż widelec by nam smakowały tak, że te produkty jakby tak cukru bardzo dużo nie mieli wszędzie za dużo dodanego. Tylko tutaj oczywiście producenci nie są głupi, oni będą wszędzie dodawali cukier do każdego produktu, bo w końcu jak jemy to z cukrem, tamto, to nasze łaknienie jest wzmocnione i będziemy generalnie wydawali więcej na żarcie kasy i kupywali wszystkiego więcej do jedzenia, niż gdyby wszędzie tego cukru nie było. Wtedy byśmy zjedli tyle, ile nasze organizmy wymagają, aby się najadły i nie byłoby tego dodatkowego łaknienia. Według składu, jakbym miał go ocenić, bym mu dał siódemkę, natomiast zobaczmy, jak wygląda w środku. O, udało się, że się nie obryzgałem, bo czasami te ciśnienie, wiecie, jak strzela. Wygląda w środku tak, widzimy, tak nie bardzo mogę go przechylić, ale podniosę go na łyżkę. Wygląda tak, że widzicie, że jest takiej barwy jasno-różowej, taki bardzo blady oraz dużo różnych zbóż, chyba mielonych, a raczej na pewno mielonych w nim pływa. Mielone zboża, żeby łatwiej go przyswoić.
W smaku. Kurczę, ciężko ocenić. Mm. I smaku naprawdę dla mnie w ocenie trudna sprawa. Bo smaku oczywiście nie czuję, nie czuję takiego bardzo truskawkowego, tylko bardzo zmieszany z tymi różnymi, z różnymi zbożami. W smaku bym go ocenił, bo taki dosyć oryginalny smak i na pewno nie mogę go określić jako zły. W smaku bym go ocenił gdzieś na około sześć plus siedem, bo jest całkiem nawet fajny. I taka ogólna ocena tego produktu z mojej strony to bym mu dał około siedem i pół. siedem i pół, naprawdę jeden z lepszych jogurtów, dlatego że nie ma tego w składnikach czegoś, co dyskwalifikowałoby go całkowicie, o czym mówiłem w innych jogurtach przykładowo, aczkolwiek nie wszystkich. Oraz mimo że tego cukru jest trochę sporo, no to i tak nie czuję aż tak przesłodzonej tej jego zawartości, jak w tych innych, których mówiłem, że czuć, czuć ten cukier, że aż wychodzi. Wartość odżywcza w stu gramach jogurtu, tutaj kupujecie dwieście pięćdziesiąt mililitrów, gramów, białko dwa przecinek pięć grama, węglowodany piętnaście gramów oraz tłuszcz dwa i pół grama. To jest wartość energetyczna dziewięćdziesiąt dwie kalorie, ale mówimy tu o stu gramach. No i generalnie produkt jest całkiem niezły. siedem, siedem i pół można mu spokojnie dać. Napiszcie poniżej sami w komentarzu, co ogólnie sądzicie o tym produkcie. Z mojej strony to tyle i czekam na Wasze komentarze. Dzięki za obejrzenie tego filmu. Zapraszam na następne. Cześć!